Jak mało kto może o sobie powiedzieć, że olimpijską atmosferę zna doskonale. Zbigniew Pacelt jako zawodnik, trener i działacz był w sumie na 13 igrzyskach. Co ciekawe, debiutował w 1968 roku jako pływak, a 8 lat później był o krok od wywalczenia medalu jako pięcioboista. Nieprzerwanie od 2005 zasiada w Sejmie jako poseł Platformy Obywatelskiej. Był też wiceministrem sportu.
Leszek Bartnicki, witam Państwa i zapraszam na program Ani Słowa o Polityce, a dziś moim i Państwa gościem olimpijczyk, a obecnie poseł Platformy Obywatelskiej Zbigniew Pacelt. Witam, panie pośle.
Dzień dobry Państwu, witam Pana.
Nie wiem, panie pośle, czy pan wie, co to jest triskaidekafobia? To jest taki chroniczny lęk przed trzynastką. I są tacy, którzy rzeczywiście trzynastkę uważają za pechową, ale pan chyba nie, bo wiele osób marzy, żeby chociaż raz być na Igrzyskach Olimpijskich, a pan był 13 razy.
Nie, właśnie i zresztą popełniłem taką książkę mojej olimpiady, czyli Szczęśliwa Trzynastka, ale to nie tylko 13 Igrzysk Olimpijskich. Urodziłem się pod adresem Tylna 1, mieszkania 13, bo nie miałem innego wyjścia. 13 lat byłem trenerem, 13 lat pracowałem w urzędach centralnych, także te trzynastki za mną krążą, jak skreślam, w totolotka gram, dlatego że totalizator buduje obiekty sportowe.
<laughs> Wytłumaczony pan jest.
Tak, to zawsze skreślam trzynastkę.
I rozumiem, że miał pan też 13 dziewczyn i z każdą 13 dzieci, także trzynastka obecna w pana życiu jest do dzisiaj.
Nie potwierdzam i nie zaprzeczam, jak mówią politycy.
Panie pośle, ja wiem, jakie dyscypliny sportu pan uprawiał, natomiast nasz reporter wybrał się z pana zdjęciem na ulicę i spróbował spytać ludzi, w jakiej dyscyplinie sportu by pana widzieli. Zobaczymy, czy ktoś trafił.
Zapasy.
A dlaczego tak pani myśli?
O, taki jest potężny.
Szachy.
Piłkę nożną.
A dlaczego taki typ?
Bo jest cwaniakiem, widać po nim to.
Zapasy.
A dlaczego taki pomysł?
No bo jest dobrze zbudowany.
Judo.
Narciarstwo na pewno nie. Może rzut młotem.
Chyba szachy.
A dlaczego taki pomysł?
<laughs> Tak mi się wydaje. No. Myśliciel.
Widziałbym go raczej jako trenera czyjegoś niż jako sportowca.
Można powiedzieć, że ten ostatni pan trafił po części, natomiast można w jakimś sensie wytłumaczyć też tych wszystkich, którzy mówili o zapasach, dlatego że no, pan jako pływak akurat te górne partie ciała dość dobrze ma zbudowane, jak wszyscy pływacy, stąd też może takie skojarzenie z zapasami.
No myślę też, że i to, że chyba to zdjęcie, ja nie widziałem tego zdjęcia, ale to jest chyba z okresu sprzed 4-5 lat, kiedy ważyłem trochę więcej.
Teraz o 15 kilo mniej, także takie skojarzenie mogły być.
Pan sam o sobie mówi, urodziłem się w Ostrowcu Świętokrzyskim na Skarpie, w białych blokach, takie wówczas nazywano, i w wieku 10 lat pierwszy raz pojawiłem się na pływalni. Jak to się stało, że trafił pan na pływalnię?
No ja od razu, woda mnie pokochała. Ja nie miałem problemu, ja nie pamiętam, kiedy się nauczyłem pływać. Wszedłem do wody i pływałem. Oczywiście pod opieką taty, instruktarzem jakimś drobnym, ale bardzo lubiłem i wręcz gnębiłem brata, ponieważ on był półtora roku starszy i chodził na pływalnię z harcerzami, czy z zuchami wtedy. I ja go strasznie gnębiłem, żeby mnie zabrał. I tak się stało. Poszedłem i już tam zostałem.
Panie pośle, można powiedzieć, że ta pana kariera sportowa to dość, trzeba powiedzieć, szybko przebiegała, bo tak, jest 66 rok, ma pan 15 lat, wyjeżdża z Ostrowca Świętokrzyskiego do Warszawy. Rok później międzynarodowy mecz Polska, chyba Anglia, tak, i już wypełnia pan minimum olimpijskie. Ma pan lat 17, rok 68, jedzie pan na pierwsze igrzyska olimpijskie. Można powiedzieć, że no, wymarzony początek tego życia młodego człowieka. Ten sportowy początek.
Tak, tak. 17 lat i jadę na Igrzyska Olimpijskie. To było coś niesamowitego. To były inne czasy, to nie jest globalizacja świata, tak jak dzisiaj, kontakt, możliwość.
Zresztą ważne, gdzie te igrzyska były jeszcze?
I gdzie właśnie? Za oceanem w Meksyku. Młody chłopak przeczytał trochę książkę o Indianach, o Majach, o Aztekach i sam za chwilę tam się znajdzie w centrum tego. To było niesamowite przeżycie. A zgadza się, no minimum zrobiłem już na rok praktycznie przed igrzyskami. Później jeszcze miałem zadanie powtórzyć. Z tym, no, że pływanie było w tamtych latach nie takie jak dzisiaj. Chociaż minima też musieliśmy spełnić, gdzie zawsze jest ten problem, czy ma minimum, czy dawać minimum, czy wysokie, czy niższe. Ja sam też jako szef sztabu przygotowań, szef misji określałem te minima, mając w pamięci swoją karierę. Także to był problem. No ale ten problem został rozwiązany i udaliśmy się na Igrzyska Olimpijskie w Meksyku.
Jak pan wspomina atmosferę tamtych igrzysk? Wydaje się, Meksyk, wszystko fajnie, przyjaźnie, natomiast przecież przed tymi igrzyskami były protesty. Trochę mi to przypomina sytuację przed Mistrzostwami Świata w Brazylii obecnie, gdzie ludzie protestują, że jest ubóstwo, a rząd łoży na sport. Tam przecież zginęło chyba ponad 200 studentów, około 1000 zostało rannych przed tymi igrzyskami.
Zgadza się, tylko myśmy nie wiedzieli o tym. To było tuż przed igrzyskami, to jakieś takie drobne informacje, przecieki dochodziły, ale nie, że aż tylu młodych ludzi zginęło. Tutaj te igrzyska meksykańskie były, tak z mojego później, z mojej obserwacji i doświadczenia, ostatnimi igrzyskami, gdzie były takie, można powiedzieć, atmosfera rodzinna, swojska, Przyjemna, radosna.
Jak to przyjemne, jak oddzielnie mieszkali mężczyźni i oddzielnie kobiety w wiosce olimpijskiej. To gdzie tu ta przyjemna atmosfera, panie pośle?
No, można się było spotykać na stołówce, a na igrzyska się jedzie, żeby startować, a towarzyskie życie po Igrzyskach Olimpijskich i przyjaźnie, kontynuowanie przyjaźni damsko-męskich.
Podobno walki byków zdarzało wam się w telewizji meksykańskiej oglądać.
Tak, oglądaliśmy walki byków, to było dla nas też coś bardzo no, takiego innego, frapującego. Nigdy to się nie oglądało tam poza migawkami, jakieś w kronice może, polskiej kronice filmowej. A natomiast Lucjan Trela, taki bokser, pięściarz wagi ciężkiej, nie lubił tego, był przyjacielem, sympatykiem, kochał zwierzęta i nie dawał możliwości oglądania.
Wagi ciężkiej.
Siadał przy telewizorze, nastawiał muzykę, przepiękną muzykę mariachi meksykańskich i słuchał tej muzyki. Oczywiście z tyłu ci lżejsi jego koledzy krzyczeli na niego, no to on odpowiednio tak ustawiał ich, że nie mieli szans <laughs> zmienić tych kanałów, żeby oglądać walki byków.
Czy te igrzyska to była też okazja, żeby poznać, nie wiem, kulturę Meksyku, nie wiem, jakieś piramidy Azteków, czy tylko skupienie się na tych stricte sportowych celach?
Ponieważ no, odległość decydowała o systemie powrotów, wylotów, powrotów, to były czartery. My skończyliśmy i już po samych zawodach, po naszym starcie, mieliśmy szansę zwiedzania właśnie tych piramid. Pamiętam taką jedną wycieczkę, jak namówiliśmy takiego kierowcę, który był przypisany do naszej reprezentacji, żeby nas tam autokarem zawiózł. No to jedziemy, jedziemy i coś nam to się strasznie dłużyło jakoś, nie w tym kierunku zresztą. Okazało się, że chciał się pochwalić, że on jest kierowcą na Igrzyskach Olimpijskich, że opiekuje się polską reprezentacją, zajechał do swojej dzielnicy, szum, hałas, wrzask, wszyscy, on oczywiście król puszczy, no bo z jego inicjatywy to było. Ja rozdawałem wtedy najwięcej autografów w tak krótkim czasie niż w całej karierze życiowej, no bo każdy chciał tego olimpijczyka mieć autograf, zresztą wymiana jakichś tych gadżetów, znaczków, proporczyków. Także zanim dojechaliśmy na piramidy, to zwiedziliśmy jego dzielnicę i on się pochwalił, że tutaj przywiózł polską reprezentację na Igrzyskach Olimpijskich. To wynikało z ich charakteru, z takiej spontaniczności. Zawsze u nich było, jak trzeba coś było, to maniana, spokojnie, jutro zobaczymy. Także to takie charaktery.
4 lata później igrzyska organizował naród może już mniej spontaniczny.
Ale na pewno igrzyska znacznie bliższe geograficznie i dla pana już wówczas doświadczonego olimpijczyka. Myślę o igrzyskach w Monachium i tak się śmiesznie, może nie śmiesznie składało, że one się zaczynały w dniu pana urodzin. Czy jakaś z tej okazji była specjalna, specjalna uroczystość po uroczystości otwarcia Igrzysk Olimpijskich?
Uroczystości specjalnej nie było, ale ja zawsze <laughs> mówię, że chociaż nie zdobyłem osobiście medalu olimpijskiego do tej pory, czyli w Meksyku, to w Monachium dostałem srebrny medal, wzór oczywiście srebrnego medalu podarowany przez mera wioski, który właśnie wszystkim tym sportowcom, którzy w dniu otwarcia igrzysk mieszkali w wiosce, podarował właśnie taki prezent, wzór tego medalu olimpijskiego, czyli medal olimpijski mam.
Ja chciałem zapytać o jednego sportowca, niestety już nieżyjącego, który posłużył się trikiem psychologicznym, być może który ułatwił mu, być może nie, nie wiemy tego, zdobycie złotego medalu. Myślę o Władysławie Komarze i o jego słynnej, trochę spreparowanej kuli do treningów.
Tak, Władek zawsze miał wielką fantazję. Taki zastosował manewr, że tam tą kulę pchnął dalej niż na treningu. Oczywiście on miał zdolności gry aktorskiej i tak to wszystko robił, żeby wszyscy skupili się w danym momencie na nim.
Pasowałby do współczesnego sportu.
Tą kulę, tak, można by tak powiedzieć. Tą kulę tak spreparował, tak przygotował, że nikt jej nie chciał dotknąć, bo ona była po pierwsze brudna i wszyscy no, nie chcieli się pobrudzić. Po drugie, no taka, że można nią było trochę dalej pchnąć. Ale jeszcze rozmawiałem z trenerem przed samymi igrzyskami, z panem Koszewskim, który go przygotowywał. Przed samymi igrzyskami też manewr pewien zastosował już taki psychologiczny. Mieli takie radio, no wtedy jakieś tam wielkiej wartości, tranzystorowe. Coś tam odłączył i mówi: Władek, słuchaj, no nie mogę tego radia naprawić, może ty byś się tym zajął. A Władek ambicjonalnie mówi, co ja nie zrobię? Jak to Władek tubalnym głosem, dla niego nie było rzeczy niemożliwych.
To była pana ostatnie igrzyska jako pływaka. Myślę o igrzyskach w Monachium, ale nie ostatnie jako sportowca, bo później Zbigniew Pacelt stał się czołowym pięcioboistą świata, a jeszcze później dobrym trenerem. O tym w drugiej części programu.
Polityka bardziej przeszkadza sportowi. Politycy jak najdalej od sportu. Ja bym swoim kolegom proponował jak najmniej polityki, więcej fachowości i polegać na tych, którzy się znają na sporcie.